Popatrzcie, co znalazłem. Tak o w ziemi było, pod drzewem. O, tylko tak o wystawał końcówka z ziemi, tak ten. Patrzcie się, co to tam błyszczy. Śmieci jakiś, to sobie myślę, mam reklamówkę, to ja biorę, jak śmieci jest taki do reklamówki, o puszkę czy tam butelkę ktoś rzucił, nie rzucać. A mam, to mi nie zacięży do reklamóweczki szczelnie zawiązać i później wyrzucić. Patrzę, jakaś butelka wezmę. Ale patrzę się, nie, to stara butelka, budnowka, takie dno. O, na korek. I nie wiem, co to, może ktoś to... I pisze na niej, nie wiem, czy to z pierwszej wojny, gdzie austro-węgierski żołnierz, Węgier, czy Niemiec, czy kto, czy może z drugiej, ale w każdym razie przedwojenna butelka, przedwojenna buteleczka. Pisze na niej RNI, E, R, N, N, I, R, N, I, Diana, Diana jest tym, tak jak się pisze, jakiś ten temat, o tu, Diana, Diana. Czy to jakaś perfumka, czy co? R, N, I, Diana, Sos Borszesz, Sos Borszesz, Sos Borszesz i Fren, E, B, R, N, I, T, I, E, I. Oj. Trzeba było do szkoły chodzić, a nie koniem orać i w lesie ciężko pracować. Tak byś przeczytał jak... Tak, jeszcze raz. Jeszcze raz. Franz R. Netfer E Ine. No nie, nie, nie. W każdym razie R, R, N, I, Diana, Sos Borszesz, Sos Borszesz. Co to jest? I R, Erf Nerbrand T B E I. <laughs> No dobra, dobra, idę, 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 bo już późno, bo już późno, bo już późno, późno, a ja nie wiem, znaczy nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, jak daleko od samochodu, ale wiem, gdzie mam wracać. Wiem, gdzie mam wracać. Nie wiem, czym to, wiem, że mam iść tam, bo szedłem po różnych potokach i wracałem i tu, i szukał, i w tą stronę, i w tamtą, i górę, i szczyty mijał. Wiem, że tam samochód jest i tam wyjdę. Może 100 metrów, 50, różnica, ale wyjdę tam. W to miejsce, gdzie Dzieci mi chcieli. A ten tam, tato, ci damy, żebyś wiedział, gdzie ten w samochodzie, ty będziesz miał, będziesz wiedział. Nie, ja nie chcę. Ja mam się czuć wolny. Nie, żeby mną ta satelita kierowała. Nie, ja mam się kierować swoim instynktem. I ten instynkt mam. To trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia.